Ten gamoń, którego widzicie na zdjęciu, nazywa się Dayton Schaffer. Ma 18 lat, poszedł do McDonald'sa i wiesz, ludzki błąd. Pomylili jego zamówienie. Wygląda na to, że może nie dostał swoich McNuggetsów. Swoich kurczakowych McNuggetsów. Zaraz się przekonasz, że ten dzieciak zachował się jak totalny McWariat. Aha, i jeszcze jedno. W całym tym cyrku zgubił swoje nowe buty robocze, ale o tym za chwilę. Więc ten McWariat nie dostał swoich McNuggetsów z McDonald'sa. Zadzwonił więc trzy razy i za każdym razem groził, że zastrzeli wszystkich w lokalu. Używał wszelkiego rodzaju wulgarnego języka. I podczas pierwszego telefonu kierownik powiedział: proszę pana, jeśli pan wróci, naprawimy to. Przepraszamy. Jego jazda trwała dalej i dalej i dalej. Użył swojego Mac telefonu, żeby wykonać Mac groźbę do McDonald'sa ze swojego prawdziwego numeru telefonu. Więc to była łatwa a Mac akcja, żeby dokonać Mac aresztowania. Pojechaliśmy do jego domu, a on powiedział tak: to ja wykonałem Mac telefony do McDonald'sa, bo nie dostałem swoich McNuggetsów. Widzisz, czemu nazywam go McWariatem. A teraz wróćmy do tych butów. Gość miał na sobie buty robocze bez sznurówek, z systemem BOA, zakręcasz i zapięte. Potem wystarczy pociągnąć za dzyndzelek i schodzi w sekundę. Mają pod wkładką Kevlar, żeby gwoździe nie weszły w stopę. Metalowy nosek z gumową osłoną, żeby nie cisnął przy zginaniu. Oddychająca siateczka z każdej strony, żeby było przewiewnie. Podeszwa nie do zdarcia, bo z mocnej mieszanki gumy TPU i antypoślizgowa. No i właśnie, jak zobaczył radiowóz, zaczął uciekać przez ogród. Potknął się, zawadził o krzak i but mu zleciał. Jeden but został w trawie, jak pamiątka po Mac Legendzie. Tak czy inaczej, siedzi w Mac więzieniu, w więzieniu hrabstwa Polk. Miłego dnia.